Cześć, jestem Max. Mieszkam w Bytomiu i chodzę do szkoły podstawowej czterdzieści trzy, do klasy piątej B. Znam trzy szkoły. Pierwsza to szkoła z opowieści moich rodziców. To szkoła mundurków i doskonałości. Wszystko wykonywane jest na komendę. Czytali, czytali i czytali. Tylko czasami, ale to rzadko, przez klasę przelatywał tam jakiś samolot. Druga szkoła to ta, do której chodzę. Pojedyncze osoby śpią na lekcji. Niektórzy sobie rysują, ale to mało osób. Nauczyciel jest najbardziej aktywny. Dzieci mają kolorowe książki. Każdy ma swój styl. Ostatnią szkołą jest moja szkoła ze snów. Jest tam mało uczniów i przyjemniej się uczy. Nauczyciel pisze na tablicy, co dzieci mają zobaczyć i znaleźć. Oczywiście ta tablica jest multimedialna i nie ma kredyt, gdzie się wszędzie kruczy i lata. Na okulusach dzieci mogą zobaczyć różne przestrzenne rzeczy i wchodzić do historii. Zobaczyć wszystko. Nie trzeba dźwigać ciężkich plecaków, ponieważ wszystkie dzieci mają tablety. Ale sobie pomarzyłem. Trzeba w końcu iść na lekcję z tym ciężkim plecakiem.